Siema, z tej strony MICHMAC i witam was w kolejnym odcinku Minecraftowych różności. Dzisiaj nietypowo, bo zaczynamy z ekranu głównego Minecrafta. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić mapkę, która może wam się przydać do kilku fajnych rzeczy, które także wam przedstawię. Tak więc pierwsze, co musimy zrobić, to wejść w tryb gry jednoosobowy i stworzyć nowy świat. Na przykład go sobie nazwijmy. Nazwijmy go sobie coś. My sobie najlepiej ustawcie sobie na tryb gry kreatywny i dajcie więcej opcji generowania świata. Tutaj należy włączyć cheaty. Struktury muszą się generować. Tu należy dać typ świata super płaski, dać customize, kliknąć w ustawienia i tutaj wpisać 0 dwukropek, 0 dwukropek 0. A, znowu buźkę wpisałem. Tak jakby oczka wychodzą. No i use preset. Dajmy done. Także done. I tworzymy nowy świat. Świat się nam tworzy. No już prawie. I jesteśmy na świecie. Świat jest pusty, należy troszkę podlecieć. No i jak widzicie, świat jest pusty. Jednak nie o to mi chodziło. Ale jeżeli oczywiście chcecie, to możecie tutaj zrobić swoje mapki w powietrzu, na przykład nie ściągając innych mapek lub nie używając MCEdita. Tylko to musicie zrobić na wersji 1.7, aby użyć komendy set block, potem kordy i jaki blok chcecie tutaj postawić. Tutaj w tym powietrzu na kordach, na których stoicie. Lecz teraz, żeby zrobić to, co chciałem wam dzisiaj głównie zaprezentować, musimy polecieć w kawałek świata. No i poszukać wioski, ponieważ nie wyłączyliśmy generowania się struktur i powinny nam się generować wioski. Może nam w tym pomóc mapa. Możemy ją otworzyć, żeby poszukać, czy jest jakaś tutaj wioska u nas. Ok. Zaraz zobaczymy. No i ja się do was zaraz odezwę, jak znajdę latającą wioskę.
Okej, tak więc witajcie w latającej wiosce. Jak widzicie, wygenerowała się nam ona, lecz tutaj pod nią nic nie ma, tak więc ta wioska jest latająca. I teraz podam wam kilka przykładów, w co można tutaj w takiej wiosce sobie robić. Możemy zabawić się w czysty survival, oczywiście jeżeli wioska posiada kowala, a jeżeli nie, to aby pozyskać generator kobla i jakieś dołożyć swoje na przykład sadzonki, żeby drzewa rosły. No i można zabawić się w czysty survival na tej mapie. Możemy zbierać drewno, zbierać kobla z domków. Jedna sprawka, którą tutaj muszę wam przyznać, ja w tej wiosce wybiłem wszystkich villagerów potką na natychmiastowe, nie wiem jak to przetłumaczyć, bo po angielsku to jest instant damage. Damage to jest zadawanie obrażeń, tak jakby natychmiastowe zadawanie obrażeń. Tak więc ja tutaj wszystkich biłem, żeby mnie nie wkurzali swoimi dźwiękami. Kolejną rzeczą, jaką tu możemy robić, to po prostu zagrać z kolegami na tej planszy. Ja obecnie nie mam nikogo do prezentacji, tak więc do prezentacji posłuży mi zwykły villager. Siemasz. No i możecie tutaj na przykład biegając po dachach, bawiąc się w asasynów, o, pobić się z sobą. Na przykład, jak, nie wiem, zorganizować jakiś turniej, czy jakieś zawody. Naprawdę możliwości jest dużo, ja wam zaprezentowałem dwie. Ale oczywiście możecie korzystać ze swojej wyobraźni i wymyślić coś jeszcze. Tak więc to był dosyć krótki filmik. Może coś, nie przeczę, że może któryś z tych moich pomysłów wykorzystam na jakiś odcinek. Tak więc to był bardzo krótki odcineczek, ale mam nadzieję, że dowiedzieliście się, jak stworzyć taki świat i może będziecie mieli jakieś nowe pomysły na grę. Tak więc ja się z wami żegnam, cześć, trzymajcie i... Trzymajcie? Co macie trzymać? What the fuck?